Do zobaczenia.
Sponsorem programu był producent suplementów diety Plusz Odporność dla seniorów, dorosłych i dzieci.
Sponsorem programu był producent leku Opokan na bóle kostno-stawowe, mięśniowe i reumatyczne. Opokan.
Baterie alkaliczne G P Super do urządzeń elektronicznych. G P Batteries.
Jeszcze dziś w Jedynce o dwudziestej trzydzieści zdarzenia mrożące krew w żyłach w Leśniczówce. O dwudziestej pierwszej poszukiwania sprawców dawnych zbrodni w magazynie kryminalnym dziewięć dziewięć siedem, a następnie magazyn Ekspresu Reporterów.
Premiera roku na święta. Serial Osiecka w świąteczny weekend o dwudziestej piętnaście w Jedynce.
Rolnik szuka żony. Odcinek specjalny w niedzielę o dwudziestej pierwszej piętnaście w Jedynce.
Atmosferę świąt tworzy rodzinna bliskość. Pokażmy, że dla miłości i tradycji odległość nie ma znaczenia. Na święta zostań w domu.
Pokażę Wam dziś miejsce, w którym dzieje się prawdziwa magia świąt. Dom. To tu rozmawiamy, cieszymy się i razem szykujemy nasze wyrazy miłości, pamięci, troski.
Domowe święta w Lidlu. Zawsze w Lidlowych, czyli niskich cenach. Świeży polski karp płat dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sto gramów przy zakupach za minimum sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kaczka z jabłkami siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A pomarańcze deserowe sześćdziesiąt procent taniej, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Te święta są wyjątkowe, bo w tym roku najcenniejszym prezentem jest krew. Zostań dawcą osocza. Sprawdź na krewki kropka p l, kto potrzebuje pomocy w twojej okolicy.
W euro na święta mamy dla Ciebie ekstra rabaty i do lipca nie płacisz, bo to idealna okazja, żeby technologia ułatwiła Ci życie. Smartfon Samsung dwieście złotych taniej, odkurzacz Electrolux trzysta złotych taniej. Już dziś w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
No naprawdę, strasznie śmieszny kot. Voltaren? Do dwudziestu czterech godzin bez bólu? O nie, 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 jaki numer, patrz!
Voltaren Max koncentruje się w miejscu bólu i stosowany rano i wieczorem przynosi ulgę aż do dwudziestu czterech godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Przygotuj się na święta. Teraz z dużym opakowaniem Voltaren Max oszczędzasz aż do dwudziestu sześciu procent.
Baby, bad, bad thing.
Good Girl and the new Eau de Parfum Supreme by Carolina Herrera.
Gdzie jesteś?
Mamo, tu, gdzie wyczuwam trendy i promocje.
Na odległość, choć są bardzo blisko.
Ponad dwadzieścia marek makijażowych do pięćdziesięciu procent taniej. Hebe. Kupuj również w aplikacji.
Na program zaprasza sponsor. Producent szamponu przeciwłupieżowego Pirolam.
Sponsorem programu jest P K N Orlen.
Na program zaprosił sponsor. Producent szamponu przeciwłupieżowego Pirolam.
Sponsorem programu był P K N Orlen.
Krzysztof Krawczyk.
Krzysztof, Krzysiu, Krzysiu, bo to wchodzimy na żywo na antenę.
Teraz słuchaj historię, jaka jest w filmie.
Ikona polskiej piosenki.
Pan Krzysztof Krawczyk, znany chyba doskonale wszystkim.
Ludzie wyczuwali w Krzysztofie zawodowstwo.
Myślę o tym głośno. International Star.
Próbowałem go zatrzymać, ale było to niemożliwe.
Wszystkie przeleciałeś pół Chicago.
Krzysztof może wymienić, ile było narkotyków, ile alkoholu.
Jak się dostaje drugą szansę, to trzeba ją łapać. Z tego jestem dumny, że nie zmarnowałem życia.
Krzysztof Krawczyk. Całe moje życie. Premiera w Boże Narodzenie o dwudziestej pierwszej w Jedynce.
Teraz już wszystko w naszych rękach, zależne od naszych decyzji. W Polsce szczepienia ruszą natychmiast po świętach. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska.